Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Aleksandra Jesteśmy uczennicami Szkoły Podstawowej nr 1 imieniem Świętej Jadwigi Królowej w Jastrzębiu.
I Julia Słowik.
Chciałybyśmy Państwu przedstawić film na temat
Czy tradycyjne rzemiosło Ciężkowic można wykorzystać w obecnym rozwoju regionu? Rzemieślnicy w okresie staropolskim budowali świetność regionu. Lokalne tradycje rzemieślnicze i kupiectwo były żywym symbolem większości małych miasteczek, które często specjalizowały się tylko w jednej dziedzinie i z danego rzemiosła były słynne na cały region. Można powiedzieć, że ówczesne stowarzyszenie rzemieślnicze, czyli cechy, funkcjonowały jak dzisiejsze najlepsze firmy czy korporacje. Ciężkowice, będące miasteczkiem położonym na szlaku handlowym oraz będące organizatorem słynnych cotygodniowych targów, miały niezwykłą możliwość rozwoju sprzedaży wyprodukowanych przez siebie towarów. Źródła podają, iż w XV wieku w Ciężkowicach rozwinęło się tkactwo i sukiennictwo. I to właśnie z tym rzemiosłem Ciężkowice były najbardziej kojarzone. Towary wysyłane były poza granice państwa, między innymi na Węgry, na które to prowadziła przecinająca Ciężkowice szlak handlowy. Właśnie w takich miasteczkach jak nasze, rzemieślnicy, a także i kupcy, stanowili elitę i jeden z najwyższych elementów tych społeczności. Ich sukces finansowy przekładał się na kondycję miasteczka i wzrost jego znaczenia dla regionu, a czasem nawet i kraju. Czy zatem tradycyjne rzemiosło Ciężkowic, takie jak tkactwo i sukiennictwo, można wykorzystać w obecnym rozwoju regionu? Wykorzystanie ich wprost chyba nie jest już możliwe. Rzemiosło przerodziło się w przemysł i tylko duże zakłady produkcyjne są w stanie sprostać wymogom dzisiejszego rynku zbytu. Sądzę jednak, że rzemieślnicza spuścizna mogłaby zostać wykorzystana w rozwoju gałęzi przemysłu, jaką jest turystyka. Ciężkowice jako miasteczko o charakterze typowo turystycznym mogłoby zbudować ofertę dla turystów wokół tkactwa, sukiennictwa i wszelkich podobnych tych dziedzin. Organizacja warsztatów tematycznych, ciekawe pamiątki, oferta unikatowych produktów, miejsc, to wszystko mogłoby dodać wartości poznawczych dla turystów, którzy poszukują nietuzinkowych miejsc, ale i unikatowych produktów. Rozwój rzemieślniczych pasji wśród dzieci i młodzieży nie pozwoliłby na to, żeby zapomniano o tych dawnych zawodach. Sądzę, że ciekawym pomysłem byłyby dodatkowe lekcje w szkołach, na których moglibyśmy uczyć się na przykład pracy na tradycyjnym krośnie tkackim, co w przyszłości mogłoby zaowocować powstanie małych zakładów tkackich produkujących w sposób tradycyjny podstawowe artykuły tkackie i sukiennicze, ale przede wszystkim elementy tkactwa artystycznego, które jest piękne, ale i niezwykle trudno dostępne, a co za tym idzie, drogie.
Tkactwo i sukiennictwo to nie tylko materiały płótna i elementy codziennego użytku, jak na przykład dywaniki czy szaliki. Ale można do niego dołączyć też koronkarstwo, szydełkowanie i wszelkie pochodne zawody, w których pracujemy z nitką. Jak wiemy, prawdziwe koronki są niezwykle pracochłonne, ale i piękne. Może dodatkowo i z takim rzemiosłem mogłyby kojarzyć się Ciężkowice, a także i region. W połączeniu z bobowską koronką klockową mogłoby się to przyczynić do powstania marki rozpoznawalnej w skali kraju. Moim zdaniem bardzo ciekawe byłoby także przywrócenie tradycyjnych cotygodniowych targów organizowanych na płycie rynku w Ciężkowicach. W dużych miastach zanikają już tradycje takich targowisk. Dlatego mógłby to być duży plus dla naszego miasteczka. I niezwykła reklama. Przyjdź na targ i kup prawdziwe sukno, koronkę, a nawet wyplatany kosz. Mimo iż wydaje się, że te elementy są mało istotne dla rozwoju całego regionu, sądzę, że w miasteczkach turystycznych, takich jak nasze, może się to przyczynić do znacznego wzrostu rozpoznawalności na tle innych miejscowości. Większa liczba turystów to większe zapotrzebowanie na pamiątki, na noclegi, na restauracje i wszelkiego typu dodatkowe atrakcje. Tak jak dawniej, wzrost zamożności mieszkańców stanowi o poziomie i rozwoju miasta. Powinniśmy dołożyć wszelkich starań, aby dawne rzemiosło na nowo zagościło w naszym miasteczku i stało się naszą wizytówką. Dziękujemy za uwagę.
Do widzenia.